Cześć, jak się masz?
Mam się tak przedgranicznie, ale nie zagranicznie.
Przedgranicznie. A gdzie masz maseczkę?
Maseczkę mam prawie na ustach. O, teraz mam.
Umiesz czytać?
Teraz mam.
To przeczytaj mi, co tu pisze.
Ale w lesie nie trzeba mieć, a od ciebie te 2 metry, widzisz, w lesie nie trzeba mieć.
Dobrze, ale proszę mi przeczytać, co tu pisze.
Granica państwa.
Tak?
Tak.
A gdzie mają Słowacy?
Tam.
Ale nie mają takiego plakatu granica państwa.
No bo no, może mają gdzieś tam, nie wiem, no nie widzę. Ale ja się do tego państwa tak do końca nie przyznaję, także.
Aha, nie przyznajesz się.
Nie to państwo, kościelniakowie i tak dalej i państwo urzędnicy, no.
Aha, aha. Piksel, ale patrz, jaki Piksel prawilny. Piksel jest prawilny po tej swojej stronie. Tu masz weterynarza, tak? Tam nie masz swojego weterynarza. Tak? Piksel. Idziemy? Idziemy do weterynarza? On tu zostaje w bazie.
Raczej.
W bazie zostaje. Tak? On idzie i nie, jednak do Polchory. Tak, Piksel, do Polchory? Do Polchory. To ty idziesz tam? Na tamtą drogę, bo będziesz musiał kwarantannę przejść.
No właśnie się zastanawiam, czy to ma sens.
Siądź se na słupku. Ciekawe, jak siądziesz na słupku, czy to już jest kwarantanna.
Ale będę miał nogi na tą stronę.
No tak, ale nos masz po tej niewłaściwej.
Ale to jest Słowacja, to jest, tu jest Polski, że ja jestem już mam przerąbane, bo jestem już teraz za granicą Polski. To jestem za granicą Słowacji,
No, no nie, no jesteś na pasie tym drogi niczyjej.
czyli jestem teraz bezpaństwowcem. Każdym banitą.
Banita. Piksel.
Człowiek znikąd.
No. To teraz po GOPR możesz zadzwonić.
Mogę.
Tak?
Siedział na słupku na prawej budynku.
Aha. No i co? No trzeba iść już do siebie, nie? Piksel, chodź, bo kwarantanna. Chodź. Chodź, idziemy do domu.